Dzień dobry, witam Was smacznie w Magdalenkowych Frykasach przedświątecznie. Dzisiaj kolejny przepis, sałatka tradycyjna, inaczej nazywana jarzynową, z gotowanych jarzyn i różnych innych pysznych dodatków. Bardzo często ludzie dodają do tej sałatki ziemniaki, ja ich nie dodaję. Ziemniaki w tej sałatce znalazły się jako wypełniacz z czasów komunistycznych, kiedy mało co można było dostać w sklepach. Teraz już nie mamy komunizmu, kryzysu nie mamy, w sklepach można dostać różne różności i dzisiaj Wam zaproponuję bardzo delikatną wersję tejże sałatki. Serdecznie Was zapraszam do wspólnego przygotowania tej naprawdę pysznej, zdrowej, dietetycznej, małokalorycznej sałatki świątecznej. Do roboty! Tu w miseczkach mam taką samą ilość ogórków kiszonych i ogórków konserwowych i to muszę pokroić w drobną kostkę. Ogórki konserwowe są już pokrojone. Tutaj mam ogórki kiszone, też pokrojone w kostkę, a tu na desce mam cebulę, jedną dużą główkę. Posiekałam ją w drobną kostkę, też muszę posolić, jak pamiętacie, a może nie pamiętacie. Najpierw trzeba posolić, żeby ona zmiękła i nie miała takiego ostrego, ordynarnego smaku i zapachu. Odstawiam, niech mięknie. Do miski wrzucę ogórki konserwowe, ogórki kiszone, przecedzony groszek konserwowy. Odstawię na razie tę miskę. To jest seler. Ja seler zawsze gotuję obrany, pokrojony w plastry, bo gdybyśmy w kuli gotowali, to ona by się bardzo długo, ta kula gotowała. A tu w tym garnku, gorące. A tu w tym garnku jest wywar, czyli woda, w której się gotował seler. Proszę tej wody nie wylewać pod żadnym pozorem, potem Wam powiem, co z tego zrobili. I teraz kroję w kostkę mój ugotowany seler i do ogórków z groszkiem. Mam tutaj dwa jabłka, które muszę pokroić również w kostkę, ale ja nie obieram ze skórki. Ta skórka będzie, bo będzie nam też zabarwiała sałatkę. I dodaję jabłka. Do michy dodaję również zmiękczoną cebulę. Biorę łyżkę i mieszam. I ostatnim składnikiem w tej sałatce będzie marchewka gotowana. Ona jest ugotowana, jak widzicie, jeszcze paruje, jest gorąca. I znowu powtarza nam się to, co przy selerze. Tutaj jest wywar z tej marchewki, czyli woda, w której ją gotowałam.
I też proszę, nie wylewajcie tego. Ja do tego marchewkowego wywaru wleję wywar selerowy. Do tego dodam trochę mięsa, pietruszkę i cebulę i ugotuję pyszny bulion, bazę do sosów i do zup. Jeżeli nie macie w planach ugotowanie zupy, to to można zamrozić. I w każdej chwili, kiedy będziecie mieli ochotę na jakiś sos czy na jakąś zupę, nie mając w domu selera czy marchewki, można wspaniałe pyszności przygotować. Także zachęcam, bardzo proszę, nie wylewajcie. Jak będziecie na święta robić na przykład rybę w galarecie czy barszcz wigilijny, to też ten wywar można wykorzystać do zrobienia innych potraw wigilijno-świątecznych. Zachęcam Was do tego, bo to jest samo pyszne dobro i szkoda to wylać. Teraz to wszystko muszę bardzo dokładnie wymieszać. Dodać do tego trochę pieprzu, a sól to jak już wszystko wymieszam, to zobaczymy, czy trzeba dodać, no bo przecież tak, ogórki kiszone są słone, ogórki konserwowe też trochę słonawe są, cebulę przecież soliliśmy, więc ona też ma w sobie dosyć sporo soli. Mieszam to wszystko. Zostawiłam sobie 4 plastry marchewki do dekoracji. I teraz do tego dodam 2 łyżki majonezu, w zupełności wystarczy, bo to jest wszystko wilgotne. I mieszam. Próbuję. Pyszna, delikatna, chrupiąca między zębami, bo i marchewka, i ten seler były ugotowane al dente, ale też przecież ogórki nie są bardzo miękkie. I teraz przełożę do miski. Ja zawsze do sałatek używam misek szklanych przeźroczystych, bo wtedy wiadomo, co jest w misce i jest to jako jakby dodatkowy element dekoracji na stole, nie tylko świątecznym. Ładnie to uklepię, wyrównam, wyczyszczę brzegi, które mi zostały, żeby to wyglądało schludnie i apetycznie. I zabieramy się za robienie dekoracji. A ponieważ są to święta wigilijno-bożonarodzeniowe, to zrobię choinkę. Ale cóż by to była choinka bez bombek. I tutaj wykroję z tych kawałków marchewki bombki. Na górze czubek zrobię z selera naciowego i kolejne bombki dla kontrastu zrobię z czerwonej papryki.
Smacznego i cóż, i to by było na tyle. I proszę pamiętać, że ten i wszystkie inne przepisy znajdziecie na moim blogu. Czego nie dopowiem, tam właśnie dopiszę. Do miłego, do następnego pysznego gotowania.